Enlarged Grass Block Survival. I nie zwracaliśmy trochę uwagi na zadania w ostatnim odcinku, więc muszę teraz sobie... Kurde, muszę sobie... E.
No i nie, nie, nie powiedziałeś, że już nagrywasz i nie, moi widzowie nie, będzie, nie będą mieli twojego początku.
To co z tego? A, mo a moi widzowie nawet y, twój początek początku w tamtym odcinku słyszeli, czyli trzy, dwa, jeden.
Naprawdę. <laughs> Lol. Dobra, nieważne.
I znowu nie odpaliłem sobie zadań i nie wiem, czy mi się nag...
Czu, czy. No siódmy level, ale się zaenchantuję kill off.
Czekaj, bo ja mam... No nie, czekaj, nie wyłączyłem się.
Uwaga. Jaki enchant siądzie? Piąty level, uwaga. F N C V jeden, no to się nam za bardzo nie przyda na Skyblock.
Czyli tak, y, mamy zrobiony water source nieskończone.
No.
Źródełko wody. House robimy także nie jeszcze. Zombie...
Tak właśnie, no.
Zombie Grinder jeszcze też nie jest zrobiony, bo to trzeba robić tak, żeby nie bili nas. Build a melon, build a... Chyba...
Ale nie, nie zrobimy tak, żeby nas nie bili, tylko chyba, żeby po jednym hicie dedali.
No, to tak też może być. Dobra, czekaj, nie wyłączyło mi się nagrywanie. Nie. Kurde, nie!
Kurde.
Nie! Nie!
Co się stało?
Eee, po pierwsze, czekaj, ja dalej nagrywam. Nagrywam. Kurde, chłopie, włączyłem sobie Need for Speeda.
Naprawdę?
Tak!
<laughs>
Włączyłem sobie Need for Speeda, w przypadku teraz mam takie ścinki.
To, e, to Kasper, Kaspra widzowie, widzowie pewnie będą mieli krótką ścinkę, krótką przerwę, tak?
Okej, wracamy po przerwie, nawet nie zauważyłeś, że mamy przerwę. <laughs> Także spoczko. Jeszcze chwila, dobra.
No ale moi widzowie, ale u mnie to wszystko było na odcinku, także
Dobra, jest dobrze. Dobra, nagrywamy, dobra, dobra, później to jakoś zmontuję. Ale...
cały czas nagrywam.
Kurde, to mamy dużo chlebka, bo jeszcze trzy są w drugiej skrzynce.
Aha, no spoko. Trzeba go rozmnożyć.
Właśnie, ja muszę też trochę nakopać, trzeba jeszcze tam powiększyć tą wyspę, bo...
Ja miałem półtorej staka, także chwilę będzie gitara.
Właśnie, po piasek mieliśmy iść, to czekaj, ja pójdę za sekundkę.
A ja tu sobie jeszcze nakopię do dwóch staków i pójdę też.
No bo nie, nawet teraz idę po piasek.
No i jeszcze wstąpię do Mob Grindera po jedzonko.
Mutant nam wyrósł.
Znowu, że nie lubię, bo tu się ciężko ścina.
Wiem, może z... Jezu, myślałem, że już skrzynkę znalazłem, a to takie jakieś złudzenie optyczne miałem.
Właśnie, czekaj, bo... Yy, to może być trochę dziwne, że ja tak tu kopię, ale to ja wcale... O właśnie. <laughs>
Co ty się... A, ja już... Ja... On jest cheaterem. Ty, tyle wam powiem. Wow, tutaj impreza.
Nie jestem cheaterem. <laughs>
Nie wcale w ogóle. Tylko se wbija na, na, na swoim serwerze i se szuka, i szuka, i se szuka jak skrzynek. Nie, a tak serio to...
Ale nie.
Wczoraj byłem właśnie u niego i tak wbił na chwileczkę dosłownie, bo chcieliśmy coś sprawdzić. No i tak kopnął się pod ziemię, bo nie wiem nawet po co.
O, żelazo.
Uwaga. What the fuck, no właśnie.
O, żelazo. No i właśnie sobie tak.
Dziesiąty level, zarąbiście się tu X P.
Ja mam trzeci, to czekaj, ja muszę też sobie zenchantować.
Ja sobie nie mam właśnie.
Zenchantuję sobie kill off.
Ja, a ja mam jeszcze siedemnaście sztabek żelaza mi wyleciało, lol. I, no bo z każdego zombiaka mi wypada, nie?
Jak?
A ja sobie...
Aha, czyli tak jest ustawione tutaj. Ej, to, to jednak, to jednak to żelazo to nie będzie z tym problemu.
Pe pewnie tak. Tak, ja myślałem, że będzie. Ja sobie w ogóle zacznę robić jakiś tam ten... Właśnie takie coś.
Kolejna fajna seria.
No, spoko będzie. Jeszcze sobie zaenchantujemy. Na piąty level to, Protection jeden i tutaj, tak, trochę kuchasz i tutaj Protection jeden, o nieźle.
Kurde, chyba chucham w mikrofon cały czas.
Jeszcze sobie zrobię... Jeszcze zrobię budki.
Pewnie, z żelaza.
No i tak za chwilę będziemy mieli tyle samo, nie? Uwaga, to będzie... Unbreak... Co? Ale, to nie, to nic, nic nie mówiłem, nic, nic nie mówiłem. Tak, Unbreaking jeden na budkach, a ja co? Ale chyba raczej normalne czasami, że nam wypada Unbreaking na budkach.
Niezniszczalność jeden.
No i gitarka.
Nie, weź ty to ścinaj, bo mnie za chwilę tutaj trafi coś.
Powodzenia w Kseruś. Też, te, te, też cię lubię, kolego.
Dziękuję. Dziękuję.
Mogę, mogę ci co najwyżej wyspę powiększyć. Chcesz to, chcesz tego?
To powiększaj.
Ale mm, na jaką stronę?
No, tam w tył, żeby się dom zmieścił, bo jak widzisz trochę.
Nie, pierwsze, pierwsze, pierwsze zrobimy taką stodołę, zobaczycie.
Nie no! Kurde.
Przesuń się, kura. Mamy już kur więcej, czyli dwie. Ja pierwsze zrobię z taką stodołę ładniejszą.
Stodołę.
<laughs> Można tak to nazwać. Czekajcie, czekajcie. Będzie tak, tak, tak. Chwilę zobaczycie moje możliwości budownicze.
Okej, idę po żelazo. Będzie speed.
No, są spoko. Szkoda, że diaksy z nich nie wypadają.
Wow, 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 jak tutaj zombiaków.
No i teraz nic chyba mi z niego nie wypadło.
Żal.
A nie, dobra, jest coś. No, są sztabki wypadają ze wszystkich.
No to zarąbiście.
Hopie, to będziemy robić z bloków żelaza wyspy za chwilę.
Bez przesady.
Jak bez przesady, no.
Ale...
<laughs> To co będziemy z tym robić?
Wyspę. Ale...
No widzisz, widzisz?
<laughs> Dobra, cicho, nie masz, nie ma. Coś wymyślimy.
Już mam pięć.
Uuu, pięć bloków?
Tak, pięć bloków, Kuba.
To dużo sztabek żelaza. Hmm, spadło.
W dupę.
O!
A nie, trzeba się niszczy już, to spoko. Czy że liście się niszczą?
Zawsze się liście niszczą chyba, jak, jak ich się nie, nie, nie używa.
Kurde, jeszcze tam jest jeden blok, ale to już nie chce mi się go. I tak, teraz...
Aha.
What?
Nie.
Piąty level mam!
Które?
Co?
Które? Mam, tam się tak szybko expi.
Dziewiąty już. To chyba też jest wzmożone ekspienie jakieś.
No ja nic nie ustawiałem na serwerze, po prostu taki goły serwerek, jak, jak wiecie, takie, takie gołe. Bez żadnej modyfikacji.
No.
Bez dopingu i operacji plastycznych.
Spro sprostowałeś.
O.
No nie, Projectile Protection.
Uwaga.
Really?
Naprawdę musiało mi zabraknąć kilka schodków, napra- naprawdę.
Wow, to co ty tu robisz? Jo! Klocek! Ale klocek.
No więc moje zarąbiste szczęście to jeszcze mi to nie wystarczy, także sobie zrobimy o tak, dwadzieścia cztery. Padaj, krówczaku. Nie! Krówczak! Krówczak.
<laughs> Spadaj, krówczaku.
Dobra.
Nie. Ej, ty, gdzie? Gdzie? O, otwórz drzwi, już.
Na pewno cię posłucha.
Kto cię nauczył wychowania? Nikt. Bo dopiero się...
Jaj, jajko. W ogóle od, od kiedy kur, krowy się z jajek rozmnażają?
Wiem, że się... No.
Ten Minecraft jest niepoprawny.
Ale to ty przez drzwi...
No jeszcze ci kura ukradła! Kura ci jeszcze...
Nie!
Kura ci jeszcze uciekła.
Ej, mała kura! Skąd ona się tu wzięła?
Bo ja miałem jajko, z zombiaka też jajka wypadają.
Ha. Wiesz, że wszystko uciekło.
No właśnie widzę, spadaj tam krówczak.
No wejdź tu, krowo, głupia! No!
Ty, ona nie, ona nie ma, ona nie, nie można jej posuwać. No spadaj tam jeszcze ta druga, no! Okej. <laughs>
Idę.
Bo tu masz jeszcze...
O, kury.
<laughs> No bez przesady.
Ej, kury są w mob grinderze!
To je tam zostaw. <laughs>
Oj, dużo zombiaków, chodźcie tutaj. Bam, baram, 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 bam, baram, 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 bam. W kolejeczkę się ustawiać, w kolejeczkę, tak.
Głupie kury. Już osiem minut odcinka, lol.
Tak! Ale to szybko idzie, ja cię.
No. Masakra. No, żal. Okej. Takie to trochę tutaj niedorobione będzie.
Nie ma tak zabić parę zombiaczków i mieć już jedenasty level.
Aha.
Spadaj.
Nie ma to jak zginąć już od kilku zombiaczków.
I stracić jedenasty level.
<laughs>
<laughs> I nie mieć jedzenia jeszcze. I wiesz, że czasami Rotten Fleshami się nie zaraża? Nie zawsze się zaraża.
Nie wiem, bo jestem głupi.
Spoko. Załóżmy, że nie, tego nie słyszałem. Yy, tak, to hełmofon sobie zrobimy.
Okej, welcome guys. Mamy zrobioną już stodołę, ale ty się opieprzysz z tym domem. Widzisz, że już zrobiłem stodołę dla ków... dla krówczaków.
Czekaj chwilę. Co ja mam materiałów, to...
<laughs>
Czekaj, jak ja tutaj to zacząłem robić?
Uwaga. Okej, mm, to teraz bijemy do krówczaku, do, do zombiaków bijemy.
Mm.
I się trochę naekspimy sobie.
Tak.
Mniej, mniej was matka nie miało. Ja chciałem, żeby więcej było tych. Fajnie ten knockback działa, ale muszą wtedy tu długo dochodzić.
Czekaj, raz, dwa, trzy. Tu? Tak, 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 tak.
Szósty level mam.
Ale żeś po byku tą wyspę powiększył. Mówiłeś, że powiększysz.
Cicho. Stodołę zrobiłem.
O. Ale mówię, że wy...
Albo super nowoczesna stodoła, albo wyspa. Chłopieku, ty się ogarnij się.
Trudno. Nie będziemy mieć jeszcze domku. Tylko muszę zrobić okno.
Bo jest, bo już jest jedenaście minut, także zakończymy odcinek i...
Znowu?
O.
Jest sens tak kończyć odcinki. Nie lepiej ich po prostu zaczynać i nie kończyć.
To jest w sumie dobry pomysł. A ja dziś powiem tak ciąć wszystko?
Nie.
No właśnie.
Głupio trochę.
No.
Dobra, no to jeśli odcinek wam się nie spodobał, to nie dajcie łapka w górę. <coughs> Łapka. Nie dajcie łapka w górę, a jeśli wam się spodobał, no to dajcie łapka w górę.
A jeżeli wam się jesteście obojętni, obojniaki i tak dalej i tak dalej To i tak dajcie też łapkę w górę.
To i tak daj łapcie łapkę w górę.
No i się pożegnamy razem z tą słodką krówką, która jest tutaj i patrzy na mnie przez okienko. I tak nie wie coś zrobić. No to tak. Yy, to cześć. Teraz, teraz, teraz dopuszczę, dopuszczę Speeda, żeby on coś powiedział.
Unbreaking dwa, Unbreaking dwa.
No powiedz coś.
<clears throat> Witamy was w Skarbnicy Narodowej. Dzisiaj może...
Dobra, on mówi bez sensu, także cześć!
<laughs> No to siemano!